Kochani, idziemy z wami na planetę Nemezis. Jest to przepiękna planeta. Tam pójdziemy uwolnić się z koła reinkarnacji. Dusza odzyskuje wolność. Jest wolna po śmierci. Już nie będzie skazana na wcieleniowców, na inne programy. Jest wolna. I wtedy wy sami zdecydujecie tak naprawdę, co chcecie. Czy wracacie do źródła i tam zostajecie? Czy chcecie się reinkarnować? Jeśli tak, to gdzie? Na jakiej planecie? W jakim rodzie? Jak chcecie, żeby wyglądało to wasze życie? To już jest decyzja wasza. I teraz idziemy. Ja będę opowiadać, jak ta planeta wygląda. Beatka idzie z wami. W momencie, kiedy zbliżamy się do planety Nemezis, ona jest zakryta, jej nie widać. Dookoła planety jest burzowo, jest zakryta chmurami, tam się łuskają pioruny, po to, żeby odstraszyć. Nie każdy tam może wejść. I idziemy dalej, wy się nie boicie. I w pewnym momencie wysuwa się do was takie schody drewniane, piękne schodki. I wchodzicie na te schody i idziemy dalej. Z góry na was patrzy oko proroka. Co ty tutaj robisz? Jak ty się tutaj znalazłaś? A wy nie bójcie się, idziecie z nami. Przy wejściu do planety, do tego pomieszczenia stoi dwóch strażników. Zadanie odstraszyć. Nie wpuszczają tam każdego. Ale wy idziecie z nami. I wchodzimy, przechodzimy dalej. Wchodzimy do przepięknego, futurystycznego pomieszczenia. Ono jest olbrzymie, futurystyczne. Na środku stoi taki pulpit. Podejdź, Cezary, ty pierwszy do niego. Basia zaczeka. I dookoła rozejrzy się Cezary. Są komputery na ścianach. To pomieszczenie ma kształt takiego owalu. Wszędzie dookoła są komputery, na których będziesz widział swoje poprzednie wcielenia. W momencie, kiedy ten komputer zagaśnie, jesteś z tego wcielenia już uwolniony. Czyli wracamy do źródła. I teraz tak. Proszę, połóż ręce na tym pulpicie. Tam są takie czytniki do dłoni. Połóż je, kochany. Teraz wpisz swoją datę urodzenia. To jest ważne.
Wpisuję, Beatko.
Mhm.
I jak wpiszesz swoją datę urodzenia, Beatka nam będzie opowiadać, co się dzieje, a ty będziesz widział na tych komputerach wszędzie, nawet u góry, wszędzie będziesz widział swoje wcielenia. W momencie, kiedy zagaśnie ostatni komputer, to znaczy, że jesteś uwolniony z koła reinkarnacji.
Znaczy monitory już zaczynały wariować z chwilą, kiedy ostatnia cyfra się pokazała. Wiesz co, to tylko się takie delikatne obrazy pokazują i to gaśnie. Ale jest bardzo dużo właśnie czegoś takiego.
U góry, spójrz u góry.
20 parę lat, takie fajne, co niektóre tutaj są. Cały czas patrzę na to, ale to są takie urywki. Natomiast on ma oczy zamknięte i tak jakby po prostu był w komunikacji z tymi monitorami. Dobra, to też nam gaśnie. Są dobre rzeczy, ale są też i złe rzeczy. No jak zawsze człowiek jest taki, a nie inny. Mamy białą, mamy jasną i ciemną stronę, tak jak i wszyscy. Dobrze, i tutaj jeszcze. Tutaj przyjął postawę ofiary. Trzeba to wziąć. Koniec. Już.
Cezary, odzyskałeś wolność. Twoja dusza odzyskała wolność. Dobrze, kochany, to teraz zabierz ręce z tego pulpitu, zejdź, stań sobie z boku, obok i zaczekaj. I teraz poprosimy Basię, żeby podeszła do tego samego pulpitu. Basiu, połóż dłonie na tym pulpicie. Tam są takie czytniki, skanery do dłoni, ale wpisz, zanim położysz całkiem, to wpisz swoją datę urodzenia. To jest bardzo ważne.
Wtedy ty zobaczysz na tych monitorach również swoje wszystkie wcielenia, nie tylko na tej planecie, i odzyskujemy wolność. Dusza odzyskuje wolność.
Tak, tylko że to przebiega bardzo szybko i to się pokazuje tak jakby na zasadzie takiego krótkometrażowego filmiku. Dobrze. Pisz. I zaczynamy. I już jest odblask. To jest połączenie się, bardzo takie skupienie, połączenie się. Basia pochodzi z wojowniczki. No więcej wcieleń kobiecych niż męskich. Okej. Okej, tutaj szybciutko poszło.
Super.
I gasną, okej. Na tym ostatnim wyszło, że nie będzie podpisywała żadnego dokumentu.
Co to ma znaczyć?
Wyszło coś takiego, to jakby nic nie podpisze, przejdzie prostą drogą. Tak jakby nie chciała nic słyszeć, nic widzieć.
Basiu, odzyskujesz, kochanie, wolność.
Nie podpisze żadnego dokumentu. Takie słowa poszły przy samym końcu, jak to się zagasiło.
Dobrze, bo każdy z nas ma wolną wolę. Bardzo się cieszę.
Poczekaj, bo to teraz trzeba, żeby oni się chwilę tak... Też bym to chciała.
Taką wcieleniówkę musisz mi zrobić.
<laughs> Zrobimy.
Dobrze. W szoku, nie? <laughs> Ja też jestem w szoku.
To jest coś niesamowitego, bo my nie mamy w świadomości. Dużo ludzi wypiera to, że my po śmierci reinkarnujemy. Tak, reinkarnujemy. Mało tego, jeśli nie przerobimy w tym życiu jakiegoś doświadczenia, z którym żeśmy zeszli, to będziemy go musieli przerobić w następnym, do skutku, ale nasza świadomość tego nie wie, co mamy do przerobienia. W momencie, kiedy zostajemy postawieni już przed ścianą, coś zaczyna się dziać, nieliczni dochodzą do tego, że faktycznie jest coś, że muszę po prostu to przerobić w życiu. Jakieś doświadczenia, pogodzić się z tym, wybaczyć, nie wiem. To jest coś, co po prostu na nas ciąży. I zawsze dostajemy zgodę od jakiegoś rodu po to, żeby wejść do tego rodu, żeby ponieść te wszystkie cierpienia, żeby je zrozumieć i rozpuścić je. W momencie, kiedy rozpuszczamy, jesteśmy wolni, dostajemy kolejne. Natomiast kiedy dusza odzyskuje wolność, tak jak w tym momencie, jest już wolna, ona sama decyduje, gdzie się chce urodzić, czy wrócić do źródła, czy wybrać sobie rodzinę, gdzie będzie szczęśliwa, zdrowa, żyła długo. Sama decyduje.
Wiesz co?
Tak, kochanie?
Dużo rzeczy tutaj w ogóle jest narzuconych nam.
Tak.
A tak prawdę mówiąc, Gosiu, my wcale tych rzeczy nie musimy przyjmować.
Ale nikt tego nie wie, bo tego nigdzie nie uczą, nikt o tym nas nie informuje. Bardzo dużo ludzi jest w programach kościelnych, bardzo dużo ludzi wypiera, nawet jeśli im to powiemy, to oni to wyprą. I nie...
Tak, ale nie musimy właśnie przyjmować tego, co po prostu narzucają nam, nie musimy. Mhm. Tutaj w tym momencie, kiedy to się wszystko tak zobaczyło, to wcale nie trzeba iść tą drogą. Równie dobrze możemy iść, nie biorąc nic, żadnego bagażu.
Ale dusza musi mieć tego świadomość. Czyli musisz po śmierci wiedzieć, że możesz dokonać wyboru. Jeśli ktoś umiera w przekonaniu, że czeka go tylko śmierć i już nic więcej, i nagle okazuje się, że on dalej widzi, jak to jest, tam wszyscy płaczą, a ja dalej widzę, dalej słyszę. Mało tego, widzę dużo więcej, bo widzę więcej przepięknych kolorów, widzę swoich przodków, widzę, jak to wygląda.
To jest pułapka.
No właśnie, no.
A to jest pułapka, dosłownie.
Dobrze, ale idę dalej i w momencie, kiedy mam świadomość, że ja niczego nie muszę, dusza po śmierci faktycznie nie musi, ale ona tego nie wie, bo jedna jest w programach i od razu idzie za tym, drugą przejmują wcieleniowcy, natomiast w momencie, kiedy ona sobie po śmierci da chwilę, żeby się zorientować w ogóle, co się dzieje, poczekać, nie podejmować decyzji i iść dalej, że chce do źródła, to wtedy tak się dzieje. Ta świadomość, którą tu zdobędziemy, może osoba, która będzie to oglądała, usłyszy, że my nic nie musimy.
Nie, nie musimy dokładnie.
Żeby miała tego świadomość po śmierci. Słuchajcie, my dalej widzimy. My jesteśmy. Śmierć początkiem nowej drogi jest. To tylko rodzina płacze, bo już coś się skończyło. Pewien etap, że ta osoba już drzwi nie otworzy, zupy nie ugotuje, nie porozmawia z nami. Ale ona dalej jest. I teraz, jeśli my się pozbędziemy tych programów, my ich nie mamy, mamy inną świadomość, jesteśmy wolni. Dobrze, oddaję Ci, Beatko, głos, kochanie.
Dobrze to powiedziałaś, ale wiesz co, tutaj ci jeszcze coś powiem, że wcale nie musimy iść do tego akurat światła, tego najjaśniejszego, tutaj jest też pułapka.
Dlatego idziemy do źródła, żeby dusza wiedziała, że ona chce iść do źródła. Dusza wie więcej, niż my myślimy, bo ma zapisane w podświadomości wszystkie nasze doświadczenia, wszystkie wcielenia, pamięć, tą pamięć pierwotną, ten moment schodzenia ze źródła i wracamy do tego źródła.
Dobra, wychodzimy, bo za bardzo się wczułam w to i za długo tam zostałam i mi się tam podoba.
To moment, dziękujemy. Dobra. <laughs> To wychodzimy z tej planety. Dziękujemy planecie Nemezis, dziękujemy strażnikom, dziękujemy jej za uwolnienie z koła reinkarnacji. I wracamy do naszej przestrzeni. Tamtą przestrzeń zamykamy.
Ja skorzystam z tego koła reinkarnacji. Rzeczywiście to jest coś, co przyniosło mi ulgę w klatce piersiowej.
Tak, jest naszym błogosławieństwem.